Cześć, witam. To nie będzie makijaż, to będzie po prostu filmik taki następny, gdzie po prostu gadam. Ale będzie gadanie o makijażu, jak zwykle. Pierwsza rzecz, kolekcja Hello Kitty dla MAC. Wreszcie jest w Anglii. Dostałam wszystko, co chciałam. Nie chciałam w ogóle żadnych cieni z kolekcji. Zastanawiam się nad może jakiś róż, ale nie jestem. Nie, chyba nie. Co jeszcze tam były? Był jakiś pigment, mam właściwie identyczny. Eyelinery w ogóle mnie nie interesowały. Beauty powders, czyli taki jasny puder, taki jakiś lekki kolor. Mam już te kolory, ale szminki. Albo szminki, albo pomadki, nie wiem jak teraz się mówi. Czy jedno jest lepsze od drugiego, nie wiem. Pokażę Wam najpierw to, co kupiłam. Kupiłam, to jest Tinted Lip Conditioner. To, takie coś. Taki kolor. I to jest taki, nie błyszczyk, to znaczy jak błyszczyk, ale można pędzelkiem albo palcem nakładać. I to jest bardziej taki, jak jakiś krem Nivea, powiedzmy. O, albo jakiś taki błyszczyk, który pomaga i no, wiesz, o co chodzi. To kupiłam, a to dostałam za darmo. Gratis. 5 szminek. To jest dlatego, że MAC robi taki program, nazywa się Back to Mac, B2M. I to znaczy, że jak się oddaje 6 pustych opakowań, na przykład skończyłaś już z pudrem, już nie ma pudru, puste opakowanie plastikowe, 6 takich pojemników i dostajesz za darmo jedną szminkę. Wiem, że w Ameryce można w niektórych miejscach dostać jeszcze cień albo błyszczyk chyba. I chyba w Londynie w sklepie też można, ale w normalnym counter, tak jak moje są, gdzie to jest po prostu stoisko w większym sklepie, nie dają, tylko szminki, ale 5 szminek za darmo, to jest super, super, super. Włożę teraz zdjęcie, wszystkie te puste opakowania, bo robiłam kilka dni temu robiłam depotting, czyli o, chyba już nie mam cieni. To jest pudełko cieni z MAC.
Bez koloru. Wyjęłam cień z środka, żeby do paletki wstawić. Zrobiłam trzy róże? Nie. Trzy razy róż, o, tak bym powiedziała. I 14 cieni. I tu jest paletka. Muszę je wszystko zorganizować znowu na kolory, bo teraz są mieszane dosyć. Chyba to dzisiaj zrobię, bo jestem trochę sad. Czyli sześć takie puste pudełeczka plastikowe. Jeszcze może być pusty ten opakowania tusz do rzęs, jakieś szminki, błyszczyki i tak dalej. I się dostaje jedno to. Pokażę wam, co dostałam, bo tak po prostu chcę. Chcę sama tak popatrzeć też, bo po prostu poszłam, jak byłam na przerwie obiadowej z roboty, czyli mało czasu miałam. Musiałam tam dojechać i tak dalej. Ale po prostu biorę wszystko oprócz tego. Jednej szminki nie wzięłam, bo mi się nie podobała. Taki brązowy kolor. Ale tak, to mam Strayin. To jest taki różowy kolor i troszeczkę widać Hello Kitty na tym. I wszystkie te szminki są takie, jak ja lubię, bo szminki z MAC są w różne nie tak, texture, czyli tak jak można mieć matowy cień, perłowy cień i takie podobne, to szminki z MAC tak samo są. Czyli ten pierwszy był Frost, czyli dużo koloru, trochę taki perłowo błyszczący, ale nie matowe. Ten następny jest Glaze, czyli jak glazura, nie jest za... Glazura? To nie wiem, czy to dobre słowo, ale taka cienka warstwa. Ten kolor jest Fashion Muse, to jest ten glaze, czyli wygląda na wow, super, jakiś lilakowy, bladoróżowy kolor. O, troszeczkę widać Hello Kitty, ale nie jest aż takie intensywne. Jakby był matowy, to by był bardzo taki mocny i wyrazisty. <clears throat> Następnie mamy Luster i MAC robi cienie takim samym Luster i to są bardzo błyszczące, bardzo takie jakby był drobinek, brokat, po prostu uciskany na cień, takie są. Czyli Luster jest bardziej Wygląda na strasznie ciemny kolor, ale nie będzie aż taki ciemny. I to jest, przepraszam, Most Popular. I ja wszystkie takie lubię, bo ja lubię kolory na ust i mogę mieć nawet takie ciemniejsze kolory, ale żeby nie było aż takie ciemniejsze, żeby było bardziej jak stain, czyli taka bardziej przezroczysty kolor. O. <clears throat> Tu jest następny Glaze i to jest kolor Big Bow. To tak wygląda. Jest bardzo intensywny, intensywny różowy kolor. I to jest taki różowy, który ma taki połysk niebieski. O. I ostatni kolor to jest Cutester i to jest Luster. I <clears throat> na pewno już widzieliście to, ale i tak chcę pokazać. I to jest piękny, codzienny, noszalny kolor. Szkoda, że tylko jednego mam z tego. Myślałam, żeby jeszcze drugiego, bo to jest taki, tak jak <clears throat> komuś pisałam dzisiaj, gadałam z Agnieszką i gadaliśmy <clears throat> o kolorach na ust. Po angielsku można mówić, że coś jest my lips but better, czyli kolor moich ust, tylko lepszy. I to jest taki kolor, świetny. No i jak zwykle wszystko ma zapach wanilii, wanilia, o. Łącznie z tym Tinted Lip Conditioner. I jestem zachwycona zakupami. Czyli jak w Polsce będzie MAC Loves Hello Kitty, czy Hello Kitty Loves Mac, to obejrzcie to. Na razie, pa.